Używanie jednostek SI może być trudne w stosowaniu, gdyż kilogram czy metr może być jednostką za małą lub za dużą. Dlatego stosuje się wielokrotności i podwielokrotności, czyli przedrostki zwiększające bądź zmniejszające naszą wielkość. Na przykład spróbujmy zobaczyć, jak to w przypadku metra wychodzi. Jeżeli metr to jest za mało, no to na przykład możemy stosować przedrostek kilometr. Kilometr. 1 km to się równa 1000 metrów. Czyli z tego wynika, że przedrostek kilo oznacza 1000. Ale możemy też zmniejszyć metr. Decymetr. Decy 1 decymetr. Przedrostek decy to jest 1/10, czyli to jest 0,1 metra. Może być też jeszcze jednostka jeszcze mniejsza, centy. Centymetr. Czyli 1 cm. I przedrostek centy znaczy 1 setna, czyli to będzie 0,01 metra. A jak potrzebujemy jeszcze mniejszej, to będzie przedrostek mili. Milimetr. 1 milimetr. I to jest 1/1000 metra. Oczywiście milimetr jest to jeden wyraz. Może być nawet jeszcze mniejszy, czyli mikrometr. Jak chcemy bakterie na przykład mierzyć. 1, grecka litera mi i metr. Czyli 0,1, 2, 3, raz, 2, 3 metra. Bardzo często do opisu takich liczb stosuje się zapis wykładniczy z użyciem potęgi. I tak 1000 metrów to jest 10 do trzeciej metra. To jest 10 razy 10 razy 10 jest rzeczywiście 1000. Natomiast wielkości ułamkowe podajemy w potędze ujemnej, czyli to będzie 10 do minus pierwszej metra, czyli inaczej 1 dziesiąta. To będzie 10 do minus drugiej metra, czyli 1 setna.
To będzie 10 do minus trzeciej metra, a to będzie 10 do minus szóstej metra. Dlaczego? Bo wzór w matematyce mówi, że a do minus n tej równa się 1 przez a do n tej. Czyli jak mamy 10 do minus trzeciej, to się równa 1 przez 10 do trzeciej. Czyli to się równa 1 tysięczna. Tak? Czyli to się równa 0,001 jakiejś tam wielkości. I na koniec bardzo ważnym jest, żeby zwrócić uwagę na te właśnie przedrostki, że kilo to jest 10 do trzeciej jakiejkolwiek wielkości. Kilowat 1000 watów, tak? Decy to zawsze będzie 1/10 jakiejś wielkości. Centy to zawsze będzie 1/100 jakiejś wielkości, na przykład centylitr. Mili to zawsze będzie 1/1000 jakiejś wielkości, na przykład miliwat, na przykład mililitr, czy mikro będzie zawsze milionową częścią jakiejś wielkości, mikrogram na przykład. Te wielokrotności i podwielokrotności można jeszcze prześledzić na przykład na masie. 1 kilogram kg to jest 1000 gramów, tak? 1 dekagram DA i G to jest deka, to jest 10 razy więcej, czyli to jest 10 gramów. Ale możemy mieć jednostkę zmniejszającą, 1 miligram, czyli M i G, 1 miligram. To będzie 1 tysięczna grama. I może być na przykład 1 mikrogram.
Czyli 1 to mi greckie i to się równa 0,1, 2, 3, raz, 2, 3 grama. I oczywiście możemy to zapisać w postaci potęgowej. 1000 to jest 10 do trzeciej grama. 10. Może by chcemy tą konwencję zatrzymać, no to będzie 10 do pierwszej grama, żeby być konsekwentnym. Natomiast tu już mamy potęgi ujemne, czyli to będzie 10 do minus trzeciej grama, a tu będzie 10 do minus szóstej grama, 1 milionowa. I to, co mówiliśmy przed chwilą, zwracamy uwagę na te przedrostki. Kilo 1000 razy więcej, deka 10 razy więcej, mili 1000 razy mniej, mikro 10 milion razy mniej. Z takich ciekawszych jednostek, które warto byłoby tutaj rozkminić, jak to się mówi teraz popularnie, jest taki na przykład hektar. Przedrostek hekto. Hekto to jest 10 do drugiej, czyli 100 razy więcej. I na przykład znacie słowo hektar. I warto zwrócić uwagę, że słowo hektar składa się z przedrostka hekto i ar, czyli to się równa 100 arów. Jednostka powierzchni. Czy hektolitr. To się równa 100 litrów. 100 litrów. W prognozie pogody używamy taką jednostkę hektopascal. Pascal to się równa 100 paskali. Jednostka ciśnienia. Natomiast w komputerach używamy ogromnych przedrostków mega, duża literka M, giga, duża literka G oraz tera, duża literka T. I to są wszystko mega, giga, tera, bajty. Gigabajty, tera, bajty. Mega to jest 10 do szóstej bajta. Giga to jest 10 do dziewiątej bajta. I tera to jest 10 do 12 bajta.
Poznaliśmy wielokrotności i podwielokrotności, ale problem sprawia bardzo często przeliczanie jednostek. Weźmy sobie, że mamy 20 metrów i należy je przeliczyć na inne jednostki, na przykład na kilometr. Ile to kilometrów? Ile to kilometrów? Pamiętamy, że 1 kilometr to jest 1000 metrów. A my chcemy wiedzieć 20 metrów, ile to kilometrów. Widać, że to jest 20 tysięcznych kilometra. Czyli to jest 20 tysięcznych, tak, kilometra. Zera się skracają, czyli widzimy, że to są dwie setne. Czyli 20 metrów to się równa 0,02 kilometra. Bo to jest 1 2 setne kilometra. No a chcemy przeliczyć na przykład na centymetr. Te 20 metrów. Zastanówmy się. Znów trzeba znaleźć, jaki jest przelicznik między metrem a centymetrem. 1 metr to jest 100 centymetrów, bo centymetr to jest 1 setna metra. W związku z tym tu będzie prościej, 20 metrów, no to będzie po prostu 20 razy więcej, czyli 20 razy 100, czyli 2000 centymetrów. Czyli 20 metrów równa się 2000 centymetrów. A w milimetrach też dałoby? Pewnie też by dałoby. Milimetr to jest 1 tysięczna metra. 1 metr to jest 1000 milimetrów. A skoro mamy 20 metrów, no to po prostu 20 razy więcej, czyli 20 tysięcy milimetrów. Drugi przykład, weźmy 5 centymetrów. I teraz spróbujmy te 5 centymetrów przeliczyć na metry. Wiemy już, że 1 metr to jest 100 centymetrów. A my chcemy wiedzieć, ile to metrów jest 5 centymetrów. Czyli to jest ułamek 5 setnych metra. 5 setnych metra. Czyli 5 centymetrów równa się 5 setnych metra.
Bo 1 metr to jest 100 centymetrów, więc 1 centymetr to jest 1 setna metra. No to zamienimy teraz te 5 centymetrów na milimetr. Wiemy, że 1 centymetr to jest 10 milimetrów. Proszę popatrzeć na linijkę, tak, szkolną. Tak, w 1 centymetrze jest 10 milimetrów. To w 5 centymetrach? No oczywiście, że 5 razy więcej. Czyli 5 centymetrów to się równa 50 milimetrów. No a spróbuję coś trudniejszego. Na przykład 5 centymetrów, ile to kilometrów? O, takie coś spróbujmy. Wiemy, że 1 kilometr to jest 1000 metrów. 1000 metrów. A każdy metr to jest 100 centymetrów. Czyli 1 kilometr to jest 100 tysięcy centymetrów. A mamy 5 centymetrów. Czyli 5 stutysięcznych kilometra. Czyli 5 centymetrów to będzie 5 stutysięcznych, czyli 0,1, 2, raz, 2, 5 kilometra. 1, 5 stutysięcznych kilometra. Zaproponuję Wam teraz ćwiczenie. Proszę 30 metrów przeliczyć na kilometry, na centymetry i na milimetry. Proszę 20 centymetrów przeliczyć na metry, milimetry, kilometry. Za chwilę pojawi się rozwiązanie, proszę się spróbować samodzielnie. I proszę bardzo, mamy tutaj rozwiązanie. 30 metrów to 300 kilometra, 30 metrów to 3000 centymetrów, czy 30 metrów to 30 tysięcy milimetrów. I możemy to zapisać jako 3 razy 10 do czwartej milimetra. To możemy zapisać jako 3 razy 10 do trzeciej centymetra, a to możemy zapisać jako 3 razy 10 do minus drugiej kilometra. Taki zapis też gdzieś warto sobie przyswajać.
Tu mamy 10 dwa razy 10 do minus pierwszej metra. Tu mamy 2 razy 10 do drugiej milimetra, a tu mamy 2 razy 10 do minus 2, 4 do minus czwartej kilometra. Taki zapis też warto sobie przyswoić.